Wszystko to będzie jak wypalone, prawda?
Tak. Czy ładnie śpiewa?
No i poezja Mickiewicza do tego.
No.
Ta synteza cała i poezji, i pieśni, i tańca. I tej twojej scenografii, no niby realistycznej, ale przecież nie dającej koloru.
Czy ja tu? To jest to do góry, to co leci ci.
Aha. A czy to będzie jasne, że to jest krzyż niemiecki?
Podest.
Jaki on jest? Jaki on jest w barwie?
No nie wiem. Czy ja chciałam zrobić drewniany, czysty, czysty drewniany, jasny.
Zosiu, to przecież jest krzyż niemiecki.
Wiesz? No.
Po prostu ten sam symbol właśnie drewnianego naszego krzyża został inaczej użyty.
No to co? Mhm.
Wiesz? Przecież to jest metaliczny krzyż. Wiesz, nie mówię, że on był taki, wiesz, jak ten krzyż niemiecki, taki żelazny krzyż.
Rozumiem, to znaczy... Tak.
Niech to będzie normalny krzyż. Po prostu użyto tego symbolu inaczej.
Tak. Aha, masz jeszcze. To może, żeby...
Uderzono krzyżem, ale uderzono krzyżem żelaznym.
Dobra. To może, żeby połączyć z tymi z metalicznymi kostiumami, to zrobić go, prawda, srebrny metaliczny krzyż, co?
Dobra? Oczywiście, oczywiście, tak. Tak, no jasne. Czyli nie oddalamy się tutaj od tego ludowego teatru, chyba się przybliżamy do nazwy Ludowy, Ludowy.
Zupełnie nie. I by tu zupełnie niepotrzebny.
Określenie ludowy wiąże się z rzeczownikiem lud, który oznacza pracujące warstwy społeczeństwa, przede wszystkim robotników i chłopów. A więc określenie ludowy to znaczy dotyczący ludu jako warstw pracujących, przede wszystkim robotników i chłopów, a więc określenie ludowy to znaczy przeznaczony dla ogółu, ogólny i powszechny.
Józef Bubak.
Jeździłam z takimi małymi ekipami, dwu, trzy, czteroosobowymi, naturalnie zawsze muzyk był, z jakąś, z jakimś, no powiedzmy, wykładem. Tylko znowu, ponieważ ja nawet matematykę, gdybym uczyła, jestem nauczycielką, gdybym umiała matematykę uczyła, to też bym inscenizowała.
Maria Rokoszowa.
Więc ja nie mogłam nigdy mówić do ludzi w ten sposób, do ludzi, którzy pierwszy raz, powiedzmy, słuchają o Koperniku, czy to przecież tu byli ludzie, którzy przyszli tak, z tak daleka i z tak głębokich wsi, głębokich dosłownie, że i wszystko to mówiło gwarą. To byli najbiedniejsi ludzie. Myśmy musieli, wszyscy z całej Polski.